Witam wszystkich. W tym materiale przedstawię fosfor i jego związki, ich właściwości, reaktywność i sposoby otrzymywania. Do pokazania struktur użyję atomowych modeli cząsteczek według własnego autorskiego projektu, wydrukowanych na drukarce trzy D. Modele są również dostępne do kupienia. Więcej informacji znajdziecie w linku w opisie. Na początek skupię się na fosforze jako pierwiastku i jego odmianach alotropowych. Fosfor otrzymuje się najczęściej poprzez redukcję jego związków w wysokiej temperaturze i następczą kondensację jego par. W ten sposób powstaje fosfor biały. Jest to bardzo toksyczne, miękkie ciało stałe, z wyglądu przypominające wosk. Fosfor biały topi się w temperaturze czterdziestu czterech stopni Celsjusza, a wrze w dwustu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. Fosfor biały tworzy czteroatomowe cząsteczki. Taką samą strukturę mają też cząsteczki par fosforu. W każdej z czteroatomowych cząsteczek atomy fosforu umiejscowione są w narożach czworościanu foremnego. Fosfor biały pod wpływem światła stopniowo żółknie, przekształcając się w inne odmiany alotropowe. Ogrzewanie fosforu białego w atmosferze biernej chemicznie w stosunkowo niskiej temperaturze około dwustu pięćdziesięciu stopni Celsjusza prowadzi do powstania fosforu czerwonego. Fosfor czerwony stosowany jest między innymi do produkcji zapałek. Jest on nietoksyczny i znacznie mniej reaktywny niż fosfor biały. Ma strukturę łańcuchową. Poszczególne segmenty przypominają cząsteczki fosforu białego. Długotrwałe ogrzewanie fosforu czerwonego prowadzi natomiast do powstania fosforu fioletowego o znacznie bardziej skomplikowanej strukturze. Żadna z wymienionych do tej pory odmian alotropowych nie jest jednak odmianą najtrwalszą. Termodynamicznie trwały jest dopiero fosfor czarny. Powstaje on podczas ogrzewania fosforu białego pod wysokim ciśnieniem. Fosfor czarny ma budowę warstwową. Dzięki temu ma najgęstsze upakowanie atomów ze wszystkich odmian alotropowych fosforu. Swoimi właściwościami przypomina metale oraz grafit. Ma szarą barwę, metaliczny połysk i przewodzi prąd elektryczny. Podobieństwo do grafitu widoczne jest również w jego strukturze.
Mimo swojej większej trwałości termodynamicznej fosfor fioletowy i czarny są znacznie rzadziej spotykane niż fosfor biały i czerwony. Z tego względu mają bardziej ograniczone zastosowania, zwłaszcza jeśli skupimy się na syntezie chemicznej. Fosfor biały i czerwony są palne. Fosfor biały reaguje z tlenem z powietrza już w temperaturze pokojowej, emitując światło. Jest to zjawisko chemiluminescencji. Od tego zjawiska pochodzi również jego nazwa, oznaczająca z języka starogreckiego niosący światło. Ze względu na dużą reaktywność, fosfor biały przechowuje się pod wodą. Spalanie fosforu przy ograniczonym dostępie tlenu prowadzi do powstania tlenku fosforu trzy, silnie toksycznego ciała stałego. Jego cząsteczki składają się z czterech atomów fosforu i sześciu atomów tlenu. Wzór sumaryczny zatem to P cztery O sześć. Jego strukturę możemy sobie wyobrazić, wychodząc z cząsteczki fosforu białego i zamieniając każde z sześciu wiązań fosfor-fosfor na układ wiązanie tlen-wiązanie. Czyli po prostu zamiast wiązań między fosforem jest w każdym możliwym miejscu dodatkowy tlen. W przypadku większej dostępności tlenu, tlenek fosforu trzy ulega dalszemu utlenieniu do tlenku fosforu pięć. Umożliwiają to wolne pary elektronowe na każdym z czterech atomów fosforu. Mogą one tworzyć wiązania koordynacyjne z atomami tlenu. Tu krótka dygresja. W tym modelu wiązania koordynacyjne przedstawiam jako wiązania podwójne. To jest częste uproszczenie, nie jest to opis do końca ścisły, ale często używany. Także jak najbardziej można go stosować, ale warto pamiętać, że tak naprawdę powinny to być wiązania koordynacyjne. Cztery atomy fosforu mogą przykoordynować łącznie cztery atomy tlenu, zatem w cząsteczce tlenku fosforu pięć znajduje się razem dziesięć atomów tlenu. Daje to wzór sumaryczny P cztery O dziesięć. Przy ograniczonym dostępie tlenu możliwe jest również powstawanie struktur pośrednich między P cztery O sześć a P cztery O dziesięć, w których tylko niektóre wolne pary elektronowe atomów fosforu utworzyły wiązanie koordynacyjne z tlenem.
Podobnie jak z tlenem, fosfor tworzy związki z siarką. Najbardziej stabilny jest siarkowy analog tlenku fosforu pięć, powstający podczas ogrzewania fosforu czerwonego lub ciekłego fosforu białego z nadmiarem siarki. Przemysłowo istotny jest również siarczek, w którym na cztery atomy fosforu przypadają trzy atomy siarki. Stosowany jest on do produkcji zapałek. Produkuje się go przez ogrzewanie fosforu czerwonego z niedomiarem siarki. Obocznie, zależnie od stosunku fosforu i siarki w mieszaninie, mogą powstawać siarczki o różnych składach chemicznych i strukturach. Od P cztery S trzy aż do P cztery S dziesięć. Fosfor tworzy wiele kwasów tlenowych, w których przyjmuje różne stopnie utlenienia. Przedstawię tylko najważniejsze z nich. Na początek warto pamiętać o tym, że w każdym kwasie fosforowym atom fosforu łączy się z czterema innymi atomami i formalnie nie tworzy wiązań podwójnych. Jednak tak samo jak w przypadku tlenku i siarczku fosforu pięć, często wiązania koordynacyjne w modelach przedstawiane są dla uproszczenia jako wiązania podwójne. Strukturę omawianych kwasów przedstawię zatem na dwa sposoby. Modelami Lewisa, przedstawiającymi wszystkie wiązania tworzone przez atomy fosforu jako wiązania pojedyncze, oraz modelami uproszczonymi, zawierającymi wiązania podwójne. W modelach Lewisa dodatkowo pokazane są formalne lokalizacje wolnych par elektronowych. Na początek kwas fosforowy jeden o wzorze sumarycznym H trzy P O dwa. Zwany jest on również kwasem fosfinowym. Mimo zawartości trzech atomów wodoru, to kwas jedynie jednoprotonowy. Dwa z trzech atomów wodoru tworzą wiązanie bezpośrednio z fosforem i nie ulegają łatwej dysocjacji. Kwas fosfinowy otrzymuje się w procesie zasadowej hydrolizy fosforu białego. Zakwaszenie powstającej soli, często otrzymywany jest fosforan jeden baru przy użyciu wodorotlenku baru, powoduje powstanie kwasu fosforowego jeden. Jest to silny reduktor i dzięki temu znalazł zastosowanie w syntezie organicznej. Na przykład redukuje sole diazoniowe do węglowodorów.
Dalej mamy kwas fosforowy trzy, czyli kwas fosfonowy. Powstaje on w reakcji tlenku fosforu trzy z wodą. Tu też widzimy, że jeden z wodorów tworzy wiązanie z atomem fosforu. Jest to zatem kwas dwuprotonowy. On również jest silnym reduktorem, wydziela na przykład metaliczną miedź z jej soli. Utlenia się wtedy do kwasu fosforowego pięć, o którym będę mówił za chwilę. Kwas fosforowy pięć powstaje również podczas ogrzewania kwasu fosforowego trzy. Kwas fosforowy trzy ulega wtedy dysproporcjonowaniu i wydziela również fosforiak, o którym też będę mówił później. No i najważniejszy, kwas fosforowy pięć znajduje zastosowanie między innymi jako składnik odrdzewiaczy, a także w przemyśle spożywczym jako regulator kwasowości, na przykład w Coca-Coli. Tworzy się z niego także nawozy sztuczne. Powstaje on w procesie hydrolizy tlenku fosforu pięć. W laboratorium otrzymuje się go poprzez utlenienie fosforu czerwonego kwasem azotowym pięć, a w przemyśle wydziela się go z jego soli fosforanów pięć wchodzących w skład minerałów. Odwadnianie kwasu fosforowego pięć prowadzi kolejno do powstania kwasu difosforowego pięć, dalej analogicznie kwasu trifosforowego pięć i tak dalej kolejno aż do kwasów polifosforowych. Nie da się ich wydzielić w stanie wolnym, stabilne są jednak ich sole. Powstawać mogą również cykliczne kwasy fosforowe. Jeżeli taka sama reakcja odwodnienia zajdzie cyklicznie, no to powstaje nam cykliczny kwas fosforowy. Akurat tutaj mamy cykliczny kwas trifosforowy pięć. Wspominałem już o fosforiaku jako jednym z produktów dysproporcjonowania kwasu fosforowego trzy. Fosforiak, zwany również fosforowodorem lub fosfiną, to bezbarwny, bardzo toksyczny gaz.
Przemysłowo otrzymywany jest on w reakcji fosforu białego z zasadą, a w laboratorium wspomnianą metodą z kwasu fosforowego trzy lub poprzez hydrolizę fosforków metali. Fosforiak jest fosforowym analogiem amoniaku. I podobnie jak amoniak, dzięki temu, że ma wolną parę elektronową na atomie azotu, może przyjąć proton, tworząc jon amonowy, tak samo fosforiak dzięki parze elektronowej na atomie fosforu może utworzyć jon fosfonowy. Zasadowość fosforiaku jest jednak znacznie mniejsza od zasadowości amoniaku. Jeszcze jedną rzeczą, która odróżnia fosforiak od amoniaku, są właściwości redukujące fosforiaku. Wydziela on na przykład metale szlachetne z ich soli. Fosforiak jest również palny, bardzo łatwo spala się do tlenków fosforu. Fosforiak jest stosowany jako insektycyd do ochrony składów zboża. Innym związkiem fosforu z wodorem jest dwufosfina. Analog hydrazyny o wzorze P dwa H cztery. Dwufosfina oczywiście o wzorze P dwa H cztery, hydrazyna analogicznie N dwa H cztery. Dwufosfina to silnie redukująca ciecz, zapalająca się już w temperaturze pokojowej. Dwufosfina powstaje najczęściej jako produkt uboczny podczas otrzymywania fosforiaku. Pod wpływem światła rozkłada się na fosforiak i fosfor biały. Na koniec halogenki fosforu, w których fosfor występuje na trzecim i piątym stopniu utlenienia. Przykładowo chlorek fosforu trzy i bromek fosforu pięć. Chlorek fosforu trzy ma budowę tetraedryczną, mniej więcej. Bromek fosforu pięć, tak samo chlorek fosforu pięć, jodek fosforu pięć, mają budowę bipiramidy trygonalnej. Halogenki te powstają w reakcji fosforu z odpowiednim chlorowcem. W przypadku niedomiaru chlorowca powstaje halogenek fosforu trzy, w przypadku nadmiaru halogenek fosforu pięć. Halogenki fosforu trzy, tu pokażę na przykładzie chlorku fosforu trzy, mogą ulec utlenieniu do tlenohalogenków, analogicznej reakcji z siarką, w której powstają siarkohalogenki, no i przekształcenie do halogenków fosforu pięć z nadmiarem halogenu. Hydroliza halogenków fosforu prowadzi natomiast do powstania odpowiednich kwasów fosforowych. Chlorki i bromki są także stosowane w syntezie organicznej.
Fluorki fosforu natomiast otrzymuje się w reakcji wymiany odpowiednich chlorków fosforu i fluorków metali. Fluorek fosforu trzy jest silnie toksyczny. Kompleksuje hemoglobinę podobnie silnie jak tlenek węgla dwa, uniemożliwiając transport tlenu. Podsumowanie. Najważniejszymi, chociaż nie najtrwalszymi odmianami alotropowymi fosforu są fosfor biały i fosfor czerwony. Fosfor biały otrzymywany jest poprzez redukcję związków fosforu i kondensację powstałych par. Fosfor czerwony natomiast uzyskuje się dzięki przekształceniu w niego fosforu białego w podwyższonej temperaturze. Zarówno fosfor biały, jak i czerwony utleniają się tlenem z powietrza do tlenku fosforu trzy przy niedomiarze tlenu lub tlenku fosforu pięć przy jego nadmiarze. Fosfor biały jednak robi to znacznie, znacznie chętniej już w temperaturze pokojowej. Oba tlenki fosforu są tlenkami kwasowymi, a nawet kwasotwórczymi. Ich reakcja z wodą prowadzi odpowiednio do kwasu fosforowego trzy z tlenku fosforu trzy i kwasu fosforowego pięć z tlenku fosforu pięć. Kwas fosforowy pięć otrzymuje się przemysłowo najczęściej z jego soli zawartych w minerałach, w szczególności z fosforanu pięć wapnia. Natomiast w laboratorium otrzymywany on jest w reakcji fosforu czerwonego ze stężonym kwasem azotowym pięć. Kwas fosforowy pięć można odwodnić, uzyskując kwas dwufosforowy pięć lub coraz dłuższe łańcuchy kwasów polifosforowych, trwałych w postaci soli. Kwas fosforowy trzy natomiast można bardzo łatwo utlenić do kwasu fosforowego pięć lub umożliwić poprzez ogrzanie jego dysproporcjonowanie, podczas którego oprócz kwasu fosforowego pięć powstaje fosforiak. Fosforiak można otrzymać również w reakcji fosforu białego z silną zasadą. Innym produktem, jaki wówczas powstaje, jest kwas fosforowy jeden, a konkretnie jego sól. To podobnie jak kwas fosforowy trzy silny reduktor, łatwo ulegający utlenieniu do kwasu fosforowego pięć. Wróćmy jednak jeszcze do fosforiaku. W laboratorium można go otrzymać z fosforków metali. Fosforiak ma słabe właściwości zasadowe, pod wpływem kwasów tworzy sole fosfonowe. No i jeszcze mamy inny związek fosforu i wodoru, bardzo nietrwałą dwufosfinę, dysproporcjonującą na fosforiak i fosfor biały. Zarówno fosforiak, jak i dwufosfina są łatwopalne, spalają się do tlenku fosforu pięć.
Na sam koniec siarczki fosforu, powstające podczas ogrzewania fosforu czerwonego z siarką oraz halogenki powstające w reakcji fosforu czerwonego z chlorowcami. Halogenki fosforu trzy można bardzo łatwo przeprowadzić w halogenki fosforu pięć w reakcji z nadmiarem chlorowca. Tworzą one również tlenohalogenki w reakcji z tlenem lub siarkohalogenki w reakcji z siarką. Wow, dużo tego. Znacznie więcej niż można by się spodziewać. Mam jednak nadzieję, że materiał był zrozumiały i klarownie zebrał najważniejsze informacje na temat fosforu i jego związków. W opisie znajdziesz linki do przedstawionego w podsumowaniu diagramu oraz spisu wszystkich omówionych reakcji chemicznych i jeszcze kilku innych dotyczących chemii fosforu, na które w materiale zabrakło miejsca. W szczególności są to reakcje używane w klasycznej analizie chemicznej. Zachęcam również do zapoznania się z materiałami dotyczącymi związków innych pierwiastków. Link do playlisty wiadomo gdzie. W chwili publikacji dostępna jest jedynie siarka, ale będą pojawiać się kolejne. No i jeśli uważasz za przydatne użyte przeze mnie drukowane w trzy D atomowe modele cząsteczek i Tobie również mogłyby się przydać, polecam odwiedzenie jeszcze jednego linku w opisie. Dobra, koniec ogłoszeń. Także do następnego razu.